Cześć. Wykonamy sobie lejek paliwa. Użyjemy do tego wyciągnięcia przez obrót. Pierwsze, co potrzebujemy, to szkic. Potrzebujemy naszą oś obrotu, linia środkowa, konstrukcyjna, nieskończona długość. Prowadzimy ją z początku układu współrzędnych. Nadajemy jej więzy jako pionowe. Rysujemy sobie wewnętrzny zarys oraz zewnętrzny zarys. Wiemy, że nasz wlew w pile spalinowej ma 19 mm około średnicy, więc my sobie zrobimy mniejszy, żeby nam na spokojnie to weszło. Tu sobie załóżmy, że średnica wewnętrzna będzie miała 12 mm. Nasza grubość ścianki będzie wynosiła 2 mm. Tutaj sobie zrobimy po stożku od 31 do 35, ponieważ załóżmy, że taki mamy kanister. Tutaj chcemy mieć tak samo grubość 2 mm, więc wpisujemy dwójeczkę. Tutaj też 2. Nie mamy jeszcze wymiaru wysokości. Załóżmy go sobie na 80. Ale my chcemy mieć takie tu ostrzejsze na dole, a tu łagodnie zwężające się do góry. Nadajmy tym dwóm punktom wiązanie, że są poziomo i Nadajmy, że tu jest odległość na 30. To będzie nasz kąt. Jeszcze on nam się świeci, że jest niedodefiniowany, z tego powodu, że możemy go przesuwać w ogóle góra-dół jeszcze. Więc załóżmy, że ten punkt będzie w relacji poziomej z początkiem układów współrzędnych i tak mamy zrobiony główny zarys. On jest nam w pełni zdefiniowany, ale możemy sobie jeszcze zrobić na przykład coś takiego, że no, tutaj dodamy takie trzy karby, na których nam się będzie ten lejek blokował przy wciskaniu do kanistra. Możemy tak sprawdzić operację przez obrót i wychodzi nam taki lejek. No ale to tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, żeby było za słabe do wciskania, by się mogło zsuwać, rozlewać paliwo, więc my sobie zmodyfikujemy nasz szkic i zrobimy sobie tak, że tu damy jako konstrukcyjną, a dodamy sobie takie trzy karby. O, możemy sobie przybliżyć, bo nam nie złapało, i dociągnąć to do tego punktu. Nadajemy, że tu ma być na przykład 10 i tu dajmy niech 10. No i tu nasz będzie wymiar wynikowy na tym. Nie możemy tego szkicu użyć, od razu powiem, bo tu mamy wartość równą 0 jako grubość szkicu i on jest tutaj niedomknięty. Więc my sobie usuniemy, chociaż teraz tak popatrzę, to tak, tu byśmy mieli 31, to nam się nie zgodzi, ale tutaj powinno być 31, a tutaj powinno być 35 w tym miejscu. Więc Możemy sobie, no tak jeszcze od razu, żeby nie stracił nam się główny wymiar, to nadajmy go od innego punktu. To sobie możemy usunąć. No właśnie, teraz jak to przesuniemy, to będziemy mieli problem. To sobie zróbmy tak, Ctrl Z, Ctrl Z, to nam zostanie jako ten wymiar. Usuniemy to, bo to nam odpowiada. To usuniemy, to usuniemy. Tu mamy relację, że jest poziomo. Tu mamy relację taką, że jesteśmy unieruchomieni troszkę też z naszym polem działania. Dodamy sobie, że to jest konstrukcyjny kawałeczek, że nie będzie wpływał na nic. I dodamy sobie, że nasz punkt przecięcia tutaj ma być od 31 z tym punktem przecięcia do 35. I teraz dopiero nasze wymiary się zgadzają, bo tu jest najszerszy punkt, a tu jest najwęższy. I teraz, jak będziemy to obracać, to sobie potem wygładzimy i załóżmy, że tutaj będziemy mogli sobie dać jakieś na przykład o-ringi, które nam to doszczelnią, jakby nam się już na przykład karnister zmienił. I w przeciwną stronę sobie narysujemy ściankę wewnętrzną. Tylko teraz, no właśnie, nam się zmienił wymiar środkowy, bo teraz nie jest on środkowym, tylko jest zewnętrznym. Więc zmieńmy go sobie z 12 na niech będzie 17. Tu nam się nie zgadza jeszcze to, że ten punkt jest niezwiązany, więc klikamy na nasz punkt, naciskamy Ctrl, klikamy na nasz punkt tutaj, dajemy poziomu. Jeszcze jedno, co musimy zmienić, to jest ta linia, ponieważ ona już nie jest środkowa, tylko ona jest teraz naszą linią konstrukcyjną, na której mamy położone te krańce naszych łuków.
Możemy sobie z tego teraz wyjść. Operację przez obrót. Bierzemy sobie nasz szkic, obracamy i mamy taki gotowy lejeczek. Jedne, co jeszcze by było tutaj, tak już chyba tylko z praktycznego punktu widzenia, jeszcze odpowietrznik by się przydał. Możemy go sobie zrobić przez wyciągnięcie po ścieżce. Do tego potrzebujemy naszej ścieżki, którą zrobimy sobie i zrobimy sobie go na przykład przez profil kołowy, który tam jest dostępny w zakładce. Klikamy Ctrl 8, pojawia nam się na prosto. Potrzebujemy widoku przekroju, więc klikamy sobie tu na widok przekroju. On nam się pojawia, akceptujemy go. No i bierzemy tak, szkic, szkic i szkicujemy na płaszczyźnie przedniej. Potrzebujemy tutaj naszych elementów sylwetki takich jak początku, środka, końca. Tu nam się pojawiły nasze trzy linie. Możemy sobie je od razu zamienić jako konstrukcyjne i sobie prowadzimy naszą ścieżkę tutaj, ale my nie będziemy tutaj wyciągać po ścieżce, bo jakbyśmy tak wyciągali, to gdzieś nam by się okazało na przykład, że tu na przełamaniu wyjdzie nam ta ścieżka, bo zrobimy cienkie ścianki. Albo na przykład na końcu gdzieś coś nie wyjdzie. Więc użyjemy sobie funkcji odsuń, wybieramy jedno, drugie i chcemy to odsunąć do środka o 2 mm. Dajemy, że OK. Tu sobie troszeczkę przedłużymy to, a zaraz zobaczymy, że nam się to przyda. Jest tak. Wychodzimy stąd i bierzemy operację wyciągnięcie po ścieżce.
I używamy profilu kołowego. Stąd bierzemy sobie to, używamy cienkiej ścianki. Tu robimy załóżmy na 3, tu na 2 i nam się pojawia coś takiego. To byłby słaby odpowietrznik, tak w sumie. No bo w środku za mało jest przestrzeni. To zrobimy sobie na 4, a ścianek grubość na 1 mm. I jak tutaj nam się to ładnie styka, wszystko, albo zróbmy sobie 1,5. No i teraz nawet tu przy przewężeniu nic złego się nie dzieje. Możemy sobie wejść w opcję, wyrównaj do końców, ale akurat tutaj to nam nic nie zmieniło. Cóż, możemy to zaakceptować. No i widzimy teraz, jaki będziemy mieli tutaj przekrój tego wszystkiego. Wychodzimy z widoku przekroju, no i chcemy to uciąć, bo przecież to jest brzydkie, takie jak jest teraz. Robimy szkic, szkic, wybieramy tą płaszczyznę, rysujemy sobie okrąg o takiej średnicy jak tu mamy. No, on jest niedodefiniowany, bo nam chyba nie złapało geometrii, ale to możemy od razu, jak wiemy, jak rysowaliśmy, na 17 mm. Wychodzimy, mamy szkic, operację, wyciągnięcie wycięcia i my nie chcemy w tą stronę, tylko w drugą, przez wszystko i już jest na równo ścięte. Analogicznie postępujemy z dołem. Tu widzimy, że jest dociągnięte do tego całego, więc no, nie jest piękny ten wynik, no ale cóż, ważne, że jest prawdziwy. Operację, wyciągnięcie wycięcia, zmieniamy kierunek przez wszystko. Ciach.
Mamy. Możemy sobie jeszcze tutaj pozaokrąglać. Od razu używamy tutaj opcji zaokrąglenie. Zmieniamy nasz promień zaokrąglenia no z 10, no to jest ogromny, na przykład 2. Będzie taki łagodniejszy, chociaż możemy w sumie zostawić tutaj u góry tą na przykład ósemkę i tu będzie nam się tak w zasadzie no ładniej, estetycznie to wyglądało. A tu już sobie użyjmy standardowego promienia zaokrąglenia na 2. O. I teraz na przykład jakbyśmy to chcieli wcisnąć w jakiś większy otwór od butelki, to możemy sobie założyć jakiś o-ring i on nam tutaj na spokojnie zwiększy ten docisk. Możemy również zaokrąglić sobie górę albo na przykład dla odmiany sfazować. Podajemy kąt 45, niech będzie. Podajemy, jaką chcemy odległość. Na 10 mm to jest tak samo bardzo dużo. Domyślnie, no tu jest już ogromna faza. Dałem na 2 mm, no bo to jest cała grubość tej ścianki. Jak damy na milimetr, to mamy sfazowane do połowy. Jeszcze jakby ktoś chciał bardzo szukać, co można jeszcze poprawić, to można jeszcze tutaj na przykład zaokrąglenia dorzucić tutaj, ale to już jest estetyka estetyki, nic nam to nie poprawi. I mamy profesjonalny lejek, który my wydrukujemy pewnie za około 3 zł, a przy produkcji masowej kosztuje 10 groszy.